W dzisiejszym odcinku chowany na statku U F O. Dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku porywam pięćdziesięciu widzów i tylko jeden z nich przeżyje. Ja zamieniam się w ufoluda oraz udostępniam swój statek kosmiczny do tego, żeby mogli się w nim schować. W sumie to tak naprawdę im się to nie opłaca, bo tylko jeden z nich przeżyje. A więc widzowie, jako że dzisiaj chowany, no to pod ostatnim chowanym było tyle łapek i jeśli je pobijemy, robimy chowanego na mapie w Among Us. Ale będzie to oczywiście w Fortnite. Ja odbuduję mapę z Amonga i zrobimy na nim chowanego. Także pobijajcie te łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. A jeśli chcecie karnet bojowy na kolejny sezon, no to pod tym odcinkiem możecie go wygrać. Jeśli chcecie go wygrać, koniecznie jeszcze dzisiaj sprawdźcie, czy macie kodzik Ewela, zgłoście się w komentarzu, a wyniki znajdziecie na Discordzie.
Ten seconds later.
Widzowie, sprawa wygląda w ten sposób, że ja na swój statek U F O porywam dzisiaj pięćdziesięciu widzów, dokładnie czterdziestu dziewięciu. I jeden z was będzie mógł uciec. Słuchajcie, jeden z was tylko przeżyje. Ostatnia osoba, którą znajdę na moim statku U F O, wypuszczę ją wolno. Także zapraszam wszyscy za mną, chodźcie, chodźcie. Ja dzisiaj jestem ufoludem. Zostawcie łapkę w górę dla ufoluda Rafy. E, tutaj mamy drzwi, które się otwierają, zapraszam. I uwaga, wszyscy tutaj stają koło teleportu, nie wskakujcie jeszcze w niego, bo tam jest mój statek U F O. Wróć. No, już niektórzy poszli. To halo, halo, gdzie wy jesteście? Chodźcie, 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 zapraszam, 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 wszyscy, wszyscy, wszyscy. A więc widzowie, słuchajcie, tutaj macie mój statek U F O, wskakujcie w teleport, macie dwie minuty na schowanie się. Także tylko jeden śmiałek, który schowa się najlepiej, przeżyje, resztę po prostu zjem. No, y, mój statek sobie tutaj lewituje, a y, tutaj jesteśmy teraz na Księżycu. No ja mam chwilę i jednego ziomeczka tylko wypuszczę. Pamiętajcie, jeden ziomeczek. Oczywiście na Księżycu nie wolno się chować, także jak ktoś jest na Księżycu, no to oszust.
Fifteen minutes later.
Dobra, a więc myślę, że możemy zaczynać, widzowie. czterdzieści dziewięć osób do znalezienia, ponieważ ja jestem pięćdziesiąty. E, no i wchodzimy. Jesteśmy już na moim statku. Tu ogółem jest całe moje centrum dowodzenia, ty. <laughs> No i, no i na co ci to było? Na co ci... No nie, dwójka, dobra, ulany. <laughs> I Kubek, pozdrawiam. O, siema. Siema, byku. Wafejek, siemaneczko. Także tak wygląda mój statek U F O. Ogółem to jest ten statek, który przyjdzie w siódmym sezonie. No, tak naprawdę to Rafa do was leci, pamiętajcie. Czy ktoś jest w rurach tutaj? Nie, nie da się do tej rury wejść. Ej, tu są w ogóle jakieś instalacje elektryczne. Ja w ogóle straciłem pamięć. Na księżyc, jak się spadnie na księżyc, to na księżycu traci się pamięć. W sensie no, i nie pamiętam, jak mój statek U F O tutaj wyglądał, więc nie dziwcie się, że ja czasami nie będę wiedział, nie będę wiedział, gdzie jestem. O, o, dobra, tam mamy kogoś w kanałach, ale tutaj pierwsze, tego ziomeczka, tutaj <laughs> ktoś się zablokował. Mam nadzieję, że ja się nie zablokuję. Siema, byku. Mam nadzieję, że... Dobra, nie ma tu nikogo. Czy ktoś jeszcze? Ej, ktoś tutaj był. Ale już nie wiem gdzie, chyba na tym kanale, coś takiego. No mamy pięć osób znalezionych, jeszcze tylko czterdzieści cztery osoby. Wejdźmy sobie... Ty, tu się nie da wejść. Jest jakaś magiczna ściana.
O, dobra, da się jednak wejść. Siema. Elo, siemano chłopaki. No, wam się nie uda uciec. Musimy tak chodzić przy krawędziach z tego co widzę, bo tutaj kable wystają. Lecimy dalej w tą elektrykę. Ale co to, z drewna ktoś tu wybudował? Co, co to jest, co jest grane? Oczywiście widzowie, twórcę mapy znajdziecie w opisie, także obczajcie sobie. Zasubskrybujcie kanał. I o! <laughs> Zadera, siemaneczko, cześć. Ja wziąłem sobie rybki, bo to są moje supermoce, yy, ufoluda i mamy na przykład coś takiego. I dzisiaj będę sobie pomagał taką rzeczą. <laughs> I miałem rację, siemaneczko, byczku. O, jeszcze tam ktoś jest. Dobra, bo to są supermoce ufoluda. Dobra, Hanako, siemaneczko. Lecimy dalej. Czy my tu kogoś jeszcze mamy? O, biały, biały, biały. Widzę cię. Ej, nie mogę. O. Dobra, <laughs> King Kostek. Ej, widzą, pamiętajcie, że wy się macie chować, a nie uciekać. Tylko jedna osoba przeżyje. O, na pewno te nie przeżyją. <laughs> Hello. No i powolutku, pomalutku. No, Kuba, nie tym razem. No i tutaj ten, co uciekał. Anonimowy. Ogółem ja porwałem te wszystkie osoby. Siemaneczko, Urban. Ja porwałem te wszy... Wszyscy... O ty cholej. O ty. O ty. Ty chłop się zaciął. Ty no... Chłop się... O. <laughs> W sumie to przyszedł do mnie. Pozdrawiamy Matiego. Dobra, mamy kolejnego ziomeczka. Cześć, Ilmix. <laughs> Tu jest naprawdę dużo kryjówek. Z tego co ja pamiętam, to naprawdę jest się tutaj gdzie chować. Ej, tu, patrzcie się. Ło! Ej, to jest wyjście! To jest wyjście na księżyc, ty! To nas dało z powrotem. To ja w sumie sprawdzę tą planetę tutaj, ten księżyc. Czy ktoś się tutaj schował? Nie mamy. Wyjdziemy tutaj na górę. Na górę się chyba da wejść jeszcze. Dobra, ale tutaj też nikt... Ej, tutaj jest jeszcze jakaś kryjówka. Tu jest jakaś kryjówka. No nie mam pytań, <laughs> co to ma być. Tam jest jakaś dziura, ale może tam wchodzić nie będę. Okej, lecimy z powrotem na statek kosmiczny i patrzymy na statek. No nikt nie oszukuje. Bardzo mnie to cieszy. Ktoś tu łazi. O, właśnie, to jest ziomek. Multim, siema Multim. I siema Jakub. Dobra, wiecie co? Wejdziemy sobie tym razem właśnie w te kanały. Tylko ja nie wiem jak tu się... O, tędy się wchodzi, dobra. Idziemy w prawo. Idziemy tędy, ale świetnie ta mapa wygląda. Czy kogoś tu mamy? Nie ma tu nikogo. Dobra, dla pewności rzućmy rybę. Czy tu nie ma jakichś intruzów? No i mamy tutaj! <laughs> Siema, byku. Dobra, rzućmy mu jeszcze jeden. O ty, żebym ja nie zginął zaraz. Dobra, pozdrawiamy bananka. Hej, cześć Bartek. To on tam był, a ja go nie widziałem. Dobra, lecimy w inną część statku. Ty choinka, ty gościu, Igor. Tu mamy kolejne kanały. Ej, chodźmy w te kolejne. A tu do pieca się nie da wejść? Nie da się wejść do pieca. Już, już, ej nie, da się? Nie, nie da się, dobra, na szczęście. Idziemy dalej, mamy kolejne jakieś tutaj komory. Dobra, o i mamy kolejną osobę. Siemaneczko, byczko. Ty jesteś chyba tak z mojej strony, co? Bo też jesteś takim kosmitą. Słodziak, pozdro słodziak. W sumie to możemy tu rzucić bąka.
O. O ty. Patrzcie, jak się schował. Ty, a da się to rozwalić? Nie da się. Jak ty tu wszedłeś? Dobra. Najgorsze jest to, że to jest mój statek U F O, a ja zapomniałem, jak to wszystko wygląda, no. dwadzieścia sześć osób mamy znalezionych. No już niewiele nam pozostało. Tu na pewno ktoś jest. No tutaj ktoś musi być. Oczywiście, że tak. I kolejne osoby. No, tak się bawisz? O kurde. <laughs> O kurde. No Jezu. Dobra, bo sam zginę na swoim... Widzicie, możemy kogoś po prostu wykurzyć z naszego statku. A sprawdźmy jeszcze tu. Co jest? Skąd tu jest tyle ludzi? Skąd tu jest tyle ludzi? Co tu się dzieje? Elo? Aha, bo tu się da wejść pod pokrywę. To ja się zastanawiałem właśnie, skąd oni mają tą potkę. Dobra. Ej, ktoś tu łazi naokoło. Dobra, jeszcze rzucimy po jednym. Dobra, mamy tam ziomeczka. A, on jest tam w ogóle. Gdzie pan ucieka? Siema. I kolejna osoba. Ej, no te wenty to są... Ej, a właśnie, widzowie! Słuchajcie, jak zostawicie dziesięć tysięcy łapek w górę, to zrobimy chowanego w Among Us, ale w Fortnite. Chowany w Among Us, ale w Fortnite. Odtworzymy mapę Among Usa. Tylko dziesięć tysięcy łapek musi być. Elo? Julia? Pozostało ostatnie piętnaście osób. Dobra, mamy kolejny tunel. Sprawdźmy jeszcze raz to tutaj. Czy to jest na pewno wszystko wykurzone? Wygląda na to, że tak. Jeszcze tamtą stronę. Większość osób w tych kanałach siedzi. No nic, idziemy, idziemy tędy. Boję się trochę tędy iść. Elo? Cześć, fanboy. Czy pod spodem, czy pod spód się da tu wejść? Sprawdźmy to. Nie, nie da się wejść pod spód. Dobra, jestem chyba w nowym miejscu. Chociaż już sam nie wiem, bo się pogubiłem. Pogubiłem się. Albo się wróciłem, albo jestem w nowym miejscu. Tu już chyba byłem. Dobra, no tu musi być reszta. dwanaście osób. Tutaj? Nie ma? Tu jakieś drzwi zbugowane. Ej, tu się da jeszcze wyjść wyżej. Tutaj nie byliśmy na pewno. Tu na sto procent nie byliśmy. I <laughs> mamy. Siema, Domin. Dobra, czekajcie, czekajcie. Tutaj za szafkami. Tu nie ma. Tutaj. Tu nie ma. Dobra, musimy tutaj poużywać trochę śmierdzi bomb. Wydaje mi się, że da się wejść tam do góry. Że tutaj gdzieś jest wejście jeszcze wyżej. O, siema, Kinga. Kinga zmieniła miejscówkę z tego, co widzę. Chyba że nie, bo ja byłem jeszcze tutaj, no. dziesięć ostatnich osób. Cały czas mam wrażenie, że tu się coś rusza. W tym dokładnie miejscu. Tu do tego... O, i proszę, mamy kolejną osobę. Siema, Maxis. Dobra, więcej osób już tam chyba nie mogło wejść. Mamy was. Pokażcie się, chłopaki, jestem obok. No jestem obok was. <laughs> Siema, <laughs> witam. Co teraz zrobicie? <laughs> <laughs> Nie wyjdziecie stąd. Nie wyjdziecie stąd. <laughs> To było złe. <laughs> Pozdro, pomidorek. Dobra, ej, ostatnie sześć osób. Ostatnie sześć osób i mamy to. Tu mamy jakieś nowe beczki fioletowe. Nie, mam jakieś wrażenie, że tutaj gdzieś da się wejść. Mam takie wrażenie, że gdzieś tutaj w tych meblach mogą siedzieć. Idziemy dalej, idziemy dalej. Po tych tutaj korytarzach. Oni mogli zmienić miejscówkę, także mogą tu gdzieś jeszcze być.
Twenty minutes later.
O! Ej, tu jest jakiś room, co się otwiera! Co jest grane? A nie, to chyba się otwierało? Patrzcie, jakie drzwi się tu otworzyły. Ja tu byłem, czy nie? Ej, nie, ja tu chyba by... Aha. Tociejek, Tociejek! <laughs> Ten, to jest ten, co budował mapę. Myślał, że sobie zrobił dwieście I Q spota, a tu nie, nie.
Three hours later.
Wyjdźmy jeszcze na księżyc. Zobaczmy właśnie, czy na księżycu tutaj ktoś będzie. Poużywamy sobie naszej ryby, żeby nam pomogła. Dobra, mi się wydaje, że ktoś jest tutaj naprawdę obok, bo naprawdę coś tutaj słyszę, no. Tu się nie da schować. Tu mamy te wszystkie... O, czekajcie, a może tu jeszcze sprawdźmy. Ty, tu chyba mnie nie było. Nie no, chyba byłem. Byłem czy nie byłem? Chyba nie. Może tutaj gdzieś jest dalsza droga, no. Być może. Tu się nie da wejść. O, a ten... Tutaj byliśmy, czy nie? Szczerze to nic sam nie wiem. I cały czas tu kogoś jakbym słyszał. Nie da się tam do środka wejść? Wpaść jakoś? Pusty już jest ten statek, no ludzie, tu nikogo nie ma, no.
Two very boring minutes later.
A, ja cały czas słyszę, że ktoś tu niby chodzi. A to drzwi się otwierają, dobra, iks de. Dobra, a tu coś jest, czekajcie, tu, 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 tędy, tędy, tędy. Dobra, mamy, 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 tu mnie jeszcze nie było. Dobra, mamy dwie osoby. Gincie tam. Nie ma takiego grania. Zostaną mi tylko trzy osoby. Aha, chłopy se chodzą pod... Ty gość, ty jest kolejny. Elo? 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 Jeszcze trzy. Ja nie wiedziałem, że tu się da wejść. Elo? Dwie osoby ostatnie. Ja nie wiedziałem, że da się wejść pod to. Gorzej jak już nikogo nie ma. <laughs> Ja nie wypuściłem nikogo ze statku. Dobra, ostatnie dwie osoby. Skup się, Rafa, teraz. Żeby te ufoludy nie uciekły, no. Ktoś tu może być pod tą podłogą. O, o, o. Tu się nie da wejść. Się też nie da, choina.
A few moments later.
Ogółem, widzowie, okazuje się, że myślałem, że została jedna osoba, a zostały tak naprawdę dwie. Także chłopaki, wy mi teraz po, pokażcie, gdzie się schowaliśmy. Pierwszy, gdzie się schowaliście? Pierwszy będzie Neymar. Neymar, pokaż mi, gdzie ty byłeś cały... Co ty tu stałeś cały czas? No co za gościu! Patrzcie się, jaka kryjówka! Dobra, Neymar. Plastik, słuchajcie, kanał Plastika znajdziecie w opisie. Zasubskrybujcie jego kanał. E, no i Małpa, Małpa, gdzie ty byłeś? Pokazuj, gdzie byłeś. Szybko. I jak tam wszedłeś? Mam nadzieję, że nie tutaj u góry, gdzie myślałem. Także dzisiaj wypuszczam dwójkę ze statku, ale czterdzieści osiem, czterdzieści siedem zjadłem. No, czekajcie, no, Małpa, no, prowadź, prowadź. Gdzie ty byłeś, gościu? Dobra, w, czyli w tych kanałach. Okej, tutaj byliśmy, tutaj też. Aha, Małpa sobie biegał pewnie, dokładnie, pewnie tak. Małpa, a ty wiesz w ogóle, gdzie ty byłeś, czy nie? Dobra, i ty tu wpadłeś. Tu, gdzie ja, no.
I gdzie byłeś? Ty, ale ja tu byłem. Ja tu byłem, ziomeczku. Słuchajcie, kanał Karmela również znajdziecie. On mi chyba zwiał, tak mi się wydaje. A więc widzowie, to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej chowanego, klikajcie w te odcinki, zostawiajcie łapkę, subskrybujcie kanał i koniecznie wpiszcie jeszcze dzisiaj kodzik Ewela do sklepu. Ja wam bardzo dziękuję i do zobaczenia. Trzymajcie się, piona.